Przed Tobą stoi lokomotywa z serii 163 produkcji czeskiej Szkody. Nauczysz się dzisiaj jej obsługi na żmigrodzkim odcinku doświadczalnym. Załącz baterię przełącznikiem na tylnej ścianie kabiny. Lokomotywa ma w kabinie zawory zasilające pantografy w sprężone powietrze, które muszą być otwarte, by podnieść pantografy. Otwórz zawór przedniego pantografu. Otwórz zawór tylnego pantografu. Załącz rozrząd w kabinie. Przestaw przełącznik trybu jazdy na jazdę pociągową, co włączy urządzenia CA i SHP. Zbij czuwak. Przestaw przełączniki odłączników pantografów w pozycję P plus Z. Ciśnienie powietrza w zbiorniku pantografów jest za niskie, żeby one się podniosły. Uruchom sprężarkę pantografów, przestawiając przełącznik sprężarki w pozycję PK. Poczekaj na napełnienie się zbiornika pantografów. Włącz centralne zasilanie 115 V. Aktywne są zabezpieczenia elektryczne pojazdu, które chronią go przed uszkodzeniem. Kucnij przy pomocy klawisza, aby móc zresetować zabezpieczenia. Zresetuj zabezpieczenia przyciskiem. W przeciwieństwie do polskich pojazdów, lokomotywa serii 163 wymaga zamknięcia wyłącznika szybkiego bez napięcia. Obwód główny pojazdu jest zamykany przez podniesienie pantografów. Włącz wyłącznik szybki. Ustaw wybraną konfigurację pantografów przełącznikiem na pulpicie. Poczekaj na pojawienie się napięcia. Poczekaj na ustabilizowanie się prądu ładowania. Włącz sprężarkę w trybie automatycznym. Poczekaj na napełnienie się zbiornika głównego. Włącz sprężarkę w trybie automatycznym. Poczekaj na napełnienie się zbiornika głównego. Zaciągnij hamulec pomocniczy, ciągnąc rękojeść do siebie. Wyluzuj hamulec ręczny przy pomocy rękojeści po lewej stronie kabiny. Włącz radiotelefon i ustaw żądany kanał. Użyj przycisku wywoływania na radiotelefonie, aby zgłosić gotowość dyżurnemu ruchu.
Tor doświadczalny, jednostka z toru pierwszego gotowa do testów.
Zrozumiałem, podaję wyjazd.
Przesuń nawrotnik w przód. Ustaw przełącznikami oświetlenie do jazdy pociągowej. Ustaw przełącznikami oświetlenie do jazdy pociągowej. Ustaw przełącznikami oświetlenie do jazdy pociągowej. Ustaw czerwone światła. Ustaw czerwone światła. Wyluzuj hamulec. Przestaw zawór maszynisty w pozycję luzowania lub asymilacji. Przesuń kran hamulca w pozycję jazdy. Przestaw nastawnik do przodu, aby zadać moc i ruszyć. Musisz poczekać na przesterowanie wału jazda-hamowanie oraz zadać minimum 5% siły pociągowej.